Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku już z Papa's Burgerii, sezon drugi. Odcinek, który za chwilę to ustalę. Ósmy odcineczek, no nie mam tego takiego odruchu jakby, żeby zawsze sprawdzać, który jest odcineczek. Czy w trakcie odcinka nie trzeba było tego sprawdzać. Jak wiecie, dwa dni na odcinek, nie już <clears throat> więcej nie, tylko dwa na odcineczek. Kto zaraz przyjdzie, zaraz się okaże. <clears throat> Okej, przyszedł. Kletus przyszł. Znaczy Clover, nie Kletus. Clover, nie Kletus. Czemu Kletus powiedziałem? To tego nie wyjaśnię. Bo, no Kletus ten pierwszy jest tak, no to... Siekićko. Skoro Clover będzie pierwsza, no to już jej przygotuję tutaj bułkę. Widzicie? Wystarczy im po prostu od razu te mięsko dawać i mają sto procent. No i widocznie tutaj stygną mięsa i dlatego punkty uciekają. Dobrze. Za chwilę wezmę to mięso. Okej.
I co od razu lepsze wyniki. No, dobrze, i tak tamto się powinno jeszcze dopiec bardziej, jak dla mnie. No, przewróć to. Dobrze. I mamy ładne wyniki. E, Taylor ma małe zamówienie, więc muszę mu przyjąć. Okej. Od razu wydaje, żeby się nie, nie zdążyła naczekać. O wiele lepsze wyniki, jak tak zacząłem grać. Że mięsa, jak od razu zrobię, to wydaje. No jednak tutaj te mięska chyba stygną. A jak ustygną, no to już im punkty uciekają. Dobrze. Skoro już przyszli wszyscy, no to za chwilę im e, wszystkie zamówienia przyjmę. Wszystkie zamówienia przyjmę i będziemy się tylko zajm- zamówieniami zajmować.
Jak widać, robienie mięs na zapas to nie była dobra opcja. Bo jak robiłem mięsa na zapas, no to były małe punkty, a teraz jak robię mięsa na bieżąco, no to są lepsze wyniki. Jak widzicie, połapałem się, gdzie, gdzie się no, no, w którym miejscu robiłem błąd. I teraz tak, trzeba zrobić ile mięs. Żółte cztery i jedno niebieskie. Czekajcie, nie to, tylko szóstka. Tutaj już spadły, bo troszeczkę to mięsko poczekało. No, no, no. Jeden klient, a nie dziesięciu, tak? Już się naczekali. O, i jeszcze te wyniki ładne są. No jeszcze wszystkie mięska na pięćdziesiąt procent mi wyskoczyły, więc ładnie. Ten dzień ładnie, pierwszy dzień odcinka i już ładnie. I jeszcze takie złota, no to jest bardzo ładnie. Bardzo ładnie. No ten odcineczek zasługuje na łapkę w górę.
I to wcześniejsze też, bo tam też dobrze mi szło, ale tutaj tu mi wyszło najlepiej, bo tylko dwa mięska nie były z, z rękami w górę, tylko z paluszkiem, czyli łapką w górę. O wiele lepsze wyniki, co? O wiele lepsze. Okej, ranka osiemnastego mamy, a do dziewiętnastego jakbyśmy jeszcze raz taki wynik zdobyli, no to by był. Nie, nie stać nas na nic, więc no możemy iść dalej do kolejnego dnia. Czyli dziewiętnasty ostatni dzień w tym odcinku. Cooper, nie pamiętam, co ty chciałeś za burgera. Cooper, co ty chciałeś za burgera? Nie kojarzę. Pokaż. A, to ty z tymi pomidorkami. Dobrze, kojarzy mi się. Te pomidorki, te pomidorki coś mi tutaj przypominają. Kletus. Jak zadzwoni, to przewrócę i pójdę. Okej. Ja teraz czekam, żeby perfekt mi wyszedł tutaj. To jest chyba ostatni papas, w którym perfekta nie widziałem. Nie, jeszcze nie.
Się prze... Przepiekł ten, ta bułka. E, mięso. Że, że oni tak nie przychodzą tak jeden za drugim. Czy troszeczkę pomiędzy tym, jak oni przychodzą, jest jakieś tam z dwadzieścia sekund ym, przerwy. Teraz na przykład mogę zrobić to. Czekajcie. No teraz jak już się klienci nas chodzili, no to będzie troszeczkę no, opóźnione u niektórych. No przesunąłem ekran nagrania, jak to jest. A że wydaj to. Dwa niebieskie będą. Trzy jeszcze żółte. Tylko nie wiem, Albertowi wydać.
O, ładne jeszcze wyniki. Nie, wy macie długie zamówienie, to ja zrobię miecza. W czasie, kiedy tamte mięska się im dopiek-, dopieką. Nie, to jeszcze nie. A teraz... Tak. A jeszcze czerwone jedno trzeba zrobić, dobra. Jeszcze jedno czerwone, bo mat jest. I dzięki temu też mi się mięska nie marnują, nie? Więc o wiele lepiej wyszedł ten odcineczek. Pod względem tego, jak ładnie mi wyszło. Myślę, że nie muszę tłumaczyć, dlaczego ten robię pierwszy, a nie dla ósemki. Niebieskie niestety no nie poszło, ale no może żółte pójdzie. Nie pamiętam ile, czy ja w ogóle miałem jakieś sto procent, jeśli chodzi o budowę w tym tutaj.
No to faktycznie jest udowodnione, że jak mięsa poleżą, to już punkty uciekają. Na początku jest to łatwo, ale później jak się naschodzą, to już nie jest to łatwo. No tutaj też. Ale wyniki o wiele lepsze. Czy będziemy mieli tysiąc dziewięćset? Znaczy tysiąc sto tam ileś tam było punktów. Tak, rank jest. Lettuce Lover. No dobrze. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. No i o wiele lepsze wyniki wyszły niż w poprzednich odcinkach, więc no powinno być jakieś od was no, zadowolenie, tak. Teraz zbieramy na to. Potem na to i na tę całą resztę, nie? No to cześć.